Przed nami kolejna, siódma już edycja Międzynarodowego Festiwalu Open the Door i kolejna porcja znakomitego teatru. W tym roku przygotowaliśmy dla Państwa naprawdę międzynarodowy zestaw wydarzeń. Będą z nami artyści z Wielkiej Brytanii, Francji, Ukrainy, Niemiec, Korei Południowej, Peru i oczywiście Polski. Katowice, Śląsk to przecież ważne punkty na kulturalnej mapie świata. Nasza publiczność zasługuje więc na to, by mieć dostęp do tego, co dzieje się na ważnych zagranicznych festiwalach i scenach. Pokażemy uznane za wydarzenie festiwalu Boska Komedia Dziady w reżyserii Mai Kleczewskiej, zrealizowane przez nią z zespołem ukraińskiego teatru z Iwano-Frankiwska. Greckie przedstawienie Republika Baklawy, którego koproducentem jest uznany Athens Epidaurus Festival. Będą z nami goście ze Stadttheater Kassel w Niemczech. Teatr zaprezentuje spektakl Niosąca Pokój. Pokażemy wyjątkowe przedstawienie z Peru, Hamleta. Ten spektakl stanie się częścią głównego programu Międzynarodowego Festiwalu w Edynburgu, jednego z najbardziej prestiżowych, ważnych festiwali światowego teatru. Jak zawsze postaramy się Państwa nieco zaskoczyć wyjątkowością teatralnej formy, oryginalnością tematu, wyjątkową wrażliwością twórców. Gorąco polecamy Państwu spektakl Wybierając Zakazane, Chosen Haram, którego twórcy sięgają po język współczesnego tańca, po choreografię, po mm, sztukę współczesnego cyrku, by stworzyć wyjątkową, wielowarstwową opowieść o konflikcie religii i orientacji seksualnej. Gorąco polecamy też plenerowe przedstawienie, instalacje To nie tamto, tamtędy, które koreańsko-francuska grupa Galmae zaprezentuje na katowickim rynku. Będą z nami też artyści dobrze Państwu znanego Teatru Biuro Podróży z Poznania, którzy zaprezentują przed naszym teatrem spektakl Kaspar. Bo nazwa Open the Door zobowiązuje. Podczas naszego festiwalu otwieramy drzwi na różnych artystów, na ważne tematy. Wychodzimy w przestrzeń otwartą, by również tam spotkać się z Państwem. Otwieramy drzwi na różne języki teatru. Chcemy spotkać się z widzem, bo teatr to miejsce spotkania. Jak zawsze podczas festiwalu Open the Door będziemy opowiadać o wykluczeniu i będziemy włączać. Będziemy kierować Państwa uwagę na ważne, czasem trudne tematy, jak niepełnosprawność, nietolerancja, inność, bo w różnorodności tkwi siła i bogactwo i o tym chcemy opowiadać, tym chcemy się dzielić. Jak zawsze też podczas naszego festiwalu w szczególny sposób będziemy zwracać uwagę na dostępność.
Spektakle w ramach Open the Door będą prezentowane z audiodeskrypcją, tłumaczeniem na polski język migowy, z napisami w języku polskim i angielskim. Będą też mieć bardzo przystępne ceny biletów. Program Międzynarodowego Festiwalu Open the Door to wiele różnorodnych wydarzeń, spektakli teatralnych, rozmów. Zaprezentujemy instalacje, znajdą się w nim spektakle plenerowe. Będzie też wyjątkowy koncert zespołu The Tiger Lillies. Zapraszamy Państwa gorąco. Wszystkie te wydarzenia w Teatrze Śląskim i innych miejscach na terenie Katowic od pierwszego do dziewiątego czerwca. Nieczęsto mamy okazję, by spotykać się z artystami z zagranicy. Bądźcie więc Państwo z nami. Czekamy na Was. I jak zawsze szeroko otwieramy dla Państwa drzwi teatru.